Shalom. Dziś po raz kolejny Jerozolima i cały Izrael obudzili się rano przy dźwięku syren w całym kraju z powodu kolejnego ataku rakiet balistycznych Iranu na ludność cywilną Izraela. Ja i moja rodzina pobiegliśmy do tego schronu, żeby schronić się przed atakiem. Chciałabym dziś pokazać Wam, jak wygląda nasza rzeczywistość, pokazać szczegóły naszego schronienia i wyjaśnić, co naprawdę dzieje się w tej wojnie, a przede wszystkim, dlaczego właśnie teraz ona się toczy. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Ten schron znajduje się w moim budynku, mieszkam 2 piętra wyżej, a to jest klasyczny schron w izraelskich budynkach, właściwie w tych trochę starszych budynkach. Już od momentu powstania państwa Izrael, Izrael jest nieustannie atakowany, dlatego kraj musi się bronić. Pod koniec lat 40., na początku lat 50. wszystkie budynki zaczęły mieć takie schrony aż do początku lat 90., więc nasz budynek pochodzi właśnie z początku lat 90., dlatego mamy to, co nazywa się Miklat Meszutaf, czyli schron zbiorowy, do którego teraz wejdziemy. Możecie zobaczyć tutaj, nie macie pojęcia, jak ciężkie są te drzwi i jak bardzo są wzmocnione. Możecie wejść tutaj ze mną. Więc właśnie o to chodzi w tym schronie, że kiedy rozlegają się syreny, niestety dzieje się to od 7 października, wtedy wchodzimy do środka i zamykamy się tutaj w schronie. To miejsce jest stworzone, by wytrzymać potężne ataki. Drzwi, które widzimy, są odporne na uderzenia EDF, więc nawet jeśli pocisk nie spadnie dokładnie tutaj, ale w pobliżu, to fala uderzeniowa może wyrządzić ogromne szkody i spowodować utratę życia. To są drzwi antyuderzeniowe, a cały schron jest zbudowany z wzmocnionego betonu, tak zwanego żelbetu. Zgodnie z izraelskimi przepisami minimalna grubość to 30 cm, ale tutaj możecie zobaczyć, że mój schron jest znacznie grubszy niż 30 cm. Jak na izraelskie standardy jest naprawdę solidnie wzmocniony jak na schron w budynku mieszkalnym. To nie jest publiczny schron miejski, tylko miejsce, do którego podczas alarmu wchodzimy my, nasza rodzina i wszyscy nasi sąsiedzi. Oczywiście, jeśli ktoś z ulicy przechodzi i chce wejść, też może, to jasne. Wszyscy mieszkańcy budynku otworzą drzwi także dla nich, żeby ich przyjąć. To miejsce nie jest zbyt luksusowe.
Możecie zobaczyć, że pod względem estetycznym jest bardzo, bardzo prosty, ale został stworzony, by chronić życie. Miliardy dolarów każdego roku są inwestowane w Izraelu, zarówno przez sektor prywatny, jak i publiczny, aby chronić ludność. To nie jest oczywiste, że budynek mieszkalny w Jerozolimie musi mieć to wszystko, ale niestety taka jest nasza rzeczywistość, więc pozwólcie, że pokażę Wam trochę, co tutaj mamy. Mamy tutaj toalety właśnie dlatego, że nie wiemy, ile czasu trzeba będzie spędzić w bunkrze, dlatego mamy tutaj toalety, w rzeczywistości dwie. Jest ta i ta obok. Mamy tutaj bardzo prosty radioodbiornik, ale jest on ważny, ponieważ tutaj w środku nie ma sygnału internetowego ani telefonicznego. Więc w momencie, gdy wchodzisz do bunkra i zamykasz drzwi, jesteś odcięta od świata. Więc musisz używać innych technik, żeby komunikować się ze światem zewnętrznym i żeby zrozumieć, co się dzieje. I właśnie dlatego tutaj jest radio. I tak, kiedy włącza się syrena, wszyscy sąsiedzi wchodzą, zamykają drzwi i naprawdę robimy ciszę, żeby można było usłyszeć, co się dzieje w radiu. Tutaj również sąsiedzi mają swoje torby z jedzeniem, przekąskami, co jest szczególnie ważne dla dzieci. Więc tutaj są zabawki, małe ciężarówki, tutaj jest walizka pełna lalek Barbie, także dla dziewczynek z budynku, gry karciane. Więc to smutna rzeczywistość, do której dzieci się przyzwyczajają, przyzwyczajają się do dźwięku syreny. Wyobraź sobie, mój 3,5-letni syn zna słowo bunkier, syrena, wszystko po hebrajsku oczywiście, ale zna całą tę rzeczywistość. Więc mówi, syrena wie, nie trzeba mu nic tłumaczyć, zaczyna wyć syrena, wie, że trzeba założyć buty i zejść do bunkra. Rozkładamy tutaj dywan na podłodze, który jest schowany w kącie, wyciągamy zabawki, dzieci się bawią, jedzą przekąski, żeby zachować jak najwięcej normalności, nawet w czasie wojny, ale żyjemy w rzeczywistości, w której w bunkrze naszego budynku musimy mieć zabawki dla dzieci, a obok zabawek są tutaj maski gazowe. Te maski gazowe, jak widzicie, są bardzo zakurzone, nie są używane, ale w latach 90. podczas wojny w Zatoce Perskiej Izrael zaczął być atakowany przez Irak i dlatego istniał strach przed atakami bronią chemiczną, a rząd rozdał ludności maski gazowe. Niektórzy sąsiedzi przynieśli więc swoje maski gazowe i zostawili je tutaj. Ja też mam swoje maski w moim mieszkaniu, ale są na górze, nie przyniosłam ich tutaj. Bo tak naprawdę nie potrzebujemy masek gazowych ze względu na filtry. Pozwól, że na chwilę tutaj wyłączę.
To tutaj, kochani, to jest filtr, który po hebrajsku nazywa się abak. To tutaj jest filtrem chroniącym przed bronią masowego rażenia. A oznacza atomowy, B oznacza biologiczny, a K w rzeczywistości oznacza chemiczny. To tutaj chroni przed atakami atomowymi, chemicznymi i biologicznymi, więc tutaj jest cały system filtracji, żeby w przypadku któregoś z takich ataków, kiedy jesteśmy w środku, byliśmy chronieni nie tylko przed obecną groźbą, jaką są pociski balistyczne, bo to właśnie one dziś zagrażają Izraelowi, Jerozolimie i jej mieszkańcom, ale też w przeszłości mieliśmy inne zagrożenia, więc możecie zobaczyć, że z każdej strony są te filtry. My też, spójrzcie, pozwólcie, że Wam pokażę. Mamy tutaj wyjścia ewakuacyjne, więc zazwyczaj takie bunkry jak ten są budowane pod ziemią. Więc jeśli coś się stanie i główne wejście zostanie zablokowane, możemy to tutaj otworzyć, wyjść tunelem na ulicę i się uratować. Właśnie tutaj widzimy dwa z tych wyjść ewakuacyjnych. Ale dlaczego korzystamy z tego bunkra w tych dniach? Jaka to wojna, której obecnie doświadczamy? Wojna między Izraelem a Iranem nie zaczęła się 10 dni temu od pierwszego ataku Izraela na Iran. Obecny konflikt rozpoczął się w 1979 roku, kiedy Islamska Republika przejęła władzę w Iranie i od tego czasu głosi zniszczenie Izraela, Stanów Zjednoczonych, Anglii, Arabii Saudyjskiej i Zachodu. Wszystkich tych, którzy myślą inaczej niż Republika Islamska. Oni, kochani, są przeciwko prawom kobiet, prawom i niezależności chrześcijan i Żydów, wszystkim tym, którzy są inni. A jeśli mi nie wierzycie, nie ma żadnego problemu. Posłuchajcie ich samych, liderów Islamskiej Republiki Iranu. Hussein Salami, który był głównodowodzącym Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej, powiedział następujące słowa: planujemy zniszczyć Amerykę, Izrael oraz ich partnerów i sojuszników. Nasze siły lądowe muszą oczyścić planetę z plugastwa ich istnienia. I na tym nie kończy, mówi dalej, będziemy z nimi walczyć na poziomie globalnym, nie tylko w jednym miejscu. Nasza wojna nie jest wojną lokalną, mamy plany, aby pokonać światowe potęgi.
Słyszałyście? Ich walka, ich wojna nie jest tylko przeciwko Izraelowi, ale przeciwko światu zachodniemu, przeciwko wartościom judeo-chrześcijańskim. A tak przy okazji oni nazywają Izrael małym szatanem. Wiecie, kto dla nich jest wielkim szatanem? Stany Zjednoczone. I dlatego musimy słuchać, co wychodzi z ich ust, bo oni nie kłamią. Tylko media często nie przekazują całej prawdy albo próbują ją reinterpretować. Ludzie nie mają własnej interpretacji. Posłuchajcie, co 7 lat temu wydarzyło się w irańskim parlamencie na długo przed oficjalnym rozpoczęciem obecnej wojny. Posłuchajcie, co zrobili i co powiedzieli. Kiedy palą amerykańską flagę, flagę Anglii, flagę Izraela i mówią śmierć Zachodowi, wierzcie w to, co mówią, bo to jest coś znacznie więcej niż tylko słowa. Bo od tamtej pory, od 1979 roku, Iran nie tylko mówił, ale zorganizował setki zamachów i ataków na miejsca na Zachodzie. Jak zamach bombowy na ambasadę amerykańską w Bejrucie, w Libanie w 1983 roku, kiedy pojazd wybuchowy zabił 63 osoby. Również w Ameryce Łacińskiej, w Buenos Aires, w Argentynie doszło do zamachu na Asociación Mutual Israelita Argentina 18 lipca 1994 roku. Samochód pułapka zniszczył centrum Asociación Mutual Israelita Argentina społeczności żydowskiej, zabijając 85 osób i raniąc ponad 300. Nie mogę nawet opowiedzieć Wam o wszystkich zamachach zorganizowanych, zaplanowanych i finansowanych przez Iran, bo spędzilibyśmy tu godziny i godziny mówiąc tylko o tym. Ale wszystko, co widzicie na ekranie, to tylko niektóre z tych zamachów. I robią to nie tylko przy użyciu własnych żołnierzy Gwardii Rewolucyjnej. To, co zrobili od 1979 roku, to stworzenie, wzmocnienie, uzbrojenie i finansowanie grup terrorystycznych na całym Bliskim Wschodzie, a także poza nim. Hamas w Gazie, Hezbollah w Libanie, Huti w Jemenie, irańska Gwardia Rewolucyjna, która działa także w Iraku i wiele, wiele innych.
I kochani, jeszcze raz, to nie są moje słowa, oni sami o tym mówią i są dumni z finansowania terroryzmu. Zgodnie z rozkazem najwyższego przywódcy Iranu, cała siła rakietowa, którą widzicie w Gazie i Libanie, została stworzona dzięki wsparciu Iranu. I dlatego od dziesięcioleci problem rakiet jest stały w Izraelu, czasem bardziej, czasem mniej. Ale dziesiątki tysięcy rakiet zostały wystrzelone przez terrorystów ze strefy Gazy i Libanu w kierunku Izraela, zabijając Izraelczyków, Żydów, chrześcijan, muzułmanów, a także Palestyńczyków. Eskalacja przemocy ze strony Iranu trwała, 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 aż w końcu Iran w zeszłym roku, w 2024, przeprowadził dwa bezpośrednie ataki rakietami balistycznymi na Izrael. W kwietniu i w październiku. I to naprawdę była eskalacja przemocy, ponieważ kiedy mówimy o irańskich rakietach, są one znacznie potężniejsze niż rakiety używane na przykład przez Hamas i Hezbollah. I wystrzelili ponad 200 rakiet balistycznych w każdej z tych serii. I najważniejsze jest zrozumienie, że celem tych rakiet były cele cywilne. Wystrzelili te rakiety w kierunku terenów mieszkalnych, trafiając w budynki, przedszkola, a nawet synagogę w Bnei Brak oraz meczet w Hajfie, meczet Al-Garina. I zaledwie kilka dni temu irańska rakieta balistyczna spadła i zniszczyła część szpitala Soroka, jednego z głównych szpitali na południu Izraela, który znajduje się w mieście Beer Szewa. A to, co się tam wydarzyło, uważam za prawdziwy cud, ponieważ na kilka godzin przed upadkiem rakiety i zniszczeniem dwóch górnych pięter całego skrzydła chirurgicznego dyrekcja szpitala, widząc, że rakiety są kierowane na obszary cywilne, szpitale, przedszkola, szkoły, uznała, że mogą stać się potencjalnym celem. Gdyby rakieta spadła na użytkowane skrzydło chirurgiczne, mogłaby spowodować śmierć setek osób. I na kilka godzin przed upadkiem tej rakiety dwa górne piętra szpitala, skrzydła chirurgicznego zostały całkowicie ewakuowane. I właśnie wtedy rakieta spadła, raniąc osoby na niższych piętrach, również chorych pacjentów i personel szpitala. Ale dzięki Bogu w tym ataku nikt nie zginął. Ale to stało się tylko dlatego, że dzięki trosce władz, w tym przypadku osób odpowiedzialnych za szpital, chciano chronić swoją ludność. Nie bez powodu mamy to wszystko, ponieważ celem Izraela jest ochrona swojej ludności.
I widzimy, że Iran nie boi się atakować Izraela, Stanów Zjednoczonych, a oni skupiają się na celach cywilnych. A teraz wyobraźcie sobie taki reżim, który zrobił to wszystko, o czym słyszeliście, reżim terrorystyczny, który również finansuje terrorystów, gdyby w ich rękach znalazła się broń nuklearna. I to byłoby zagrożenie na skalę światową. Z powodu tego zagrożenia nuklearnego Izrael 10 dni temu zaatakował Iran, ponownie koncentrując się na celach nuklearnych i wojskowych. A Stany Zjednoczone, rozumiejąc również znaczenie obrony Zachodu, obrony wszystkiego, o czym do tej pory mówiliśmy, także się zaangażowały i ostatniej nocy nad ranem przeprowadziły ataki również na instalacje nuklearne. Ponieważ według Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej mieli wystarczającą ilość uranu w Iranie, aby zbudować nawet 9 bomb jądrowych. Budowa bomby jądrowej przez Iran była naprawdę nieuchronna i dlatego ta wojna wybuchła właśnie teraz w ten sposób. I dlatego jedynym rozwiązaniem dla pokoju, albo przynajmniej czegoś bliższego pokojowi na Bliskim Wschodzie, jest upadek Islamskiej Republiki. I żeby Iran mógł znów być tym, czym był kiedyś. Iran jako społeczeństwo jest przyjazny wobec Izraela. Trudno nam to sobie wyobrazić przy tym, co dzieje się dzisiaj, ale aż do 1979 roku były codzienne, bezpośrednie loty między Teheranem a Tel Awiwem. Ludzie z Iranu przyjeżdżali tutaj do Izraela na wakacje. Izraelczycy podróżowali do Teheranu. Mówimy o 250 tysiącach Irańczyków mieszkających dziś w Izraelu. 250 tysięcy Irańczyków mieszka dziś w Izraelu. Przy populacji 10 milionów ludzi te społeczności są przyjaciółmi i są jak siostry. Niestety, jak wielu z Was wie, rząd nie zawsze reprezentuje swoją ludność. I jestem pewna, że rząd Iranu nie reprezentuje tego, kim oni naprawdę są. I nawet kiedy patrzymy na statystyki, widzimy, że mają średnią niezdawalność na poziomie 80%. I dlatego, jeśli chcecie dobra narodu irańskiego, módlcie się o ich wolność, módlcie się o pokój w Iranie, a także módlcie się o pokój w Izraelu i dla jego mieszkańców. Ponieważ tak jak ci terroryści zdołali przejąć władzę w Iranie w 1979 roku, jestem pewna, że ich rząd również może upaść i mogą odbyć się wolne wybory.
Bo to właśnie tego potrzebujemy, żeby naród irański mógł decydować o swojej przyszłości, ponieważ jestem pewna, że ich wolą nie jest zniszczenie Izraela, lecz powrót do bycia naszymi przyjaciółmi i braćmi, jak zawsze byli od czasów biblijnych, z Cyrem Perskim, który pozwolił na odbudowę świątyni w Jerozolimie i powrót jego ludu do swojej ziemi aż po dzień dzisiejszy. Dlatego kieruję ten apel do wszystkich. Módlcie się za Persję, za Irańczyków i za Izrael.